Historia Zadaru, piątego co do wielkości miasta zamieszkanego przez około osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, sięga czwartego wieku przed naszą erą. Region początkowo zamieszkiwały iliryjskie plemiona, kolejno został skolonizowany przez Rzymian. W kolejnych latach, a nawet wiekach, obszar miasta przechodził z rąk do rąk. Raz nad Zadarem panowało Bizancjum, innym razem miasto zostało włączone do Królestwa Węgierskiego, wpadło również pod panowanie Wenecji i to właśnie wenecki styl w znacznej większości ukształtował architekturę i sposób życia mieszkańców. Mawia się, że Zadar jest bardziej włoski niż chorwacki, ale jak jest naprawdę? Postanowiliśmy sprawdzić to osobiście. Jednym z miast, jakie odwiedziliśmy podczas podróży wzdłuż chorwackiego wybrzeża, była stolica północnej Dalmacji. Zadar, bo o nim mowa, podobno mógłby konkurować z przepięknym Dubrownikiem, gdyby nie fakt, że podczas drugiej wojny światowej został całkowicie zbombardowany, a do dziś przetrwał jedynie fragment miejskich murów obronnych oraz kilka zabytków, w tym ruiny rzymskich budowli, kilka kościołów, zabytkowe bramy, pałace i arsenał z osiemnastego wieku. Na Starówkę weszliśmy od strony pieszego mostu Grackiego, łączącego oblane Adriatykiem z trzech stron Stare Miasto. Przekraczając jedną z miejskich bram, dotarliśmy na średniowieczny plac miejski zwany Placem Ludowym, czyli Narodni Targ.
Szukaj takiego zegara.
Tak? Dobrze. Chodź, no to chodź, już wiem, gdzie jesteśmy, chodź.
Ten niewielki plac, przy którym stoi ładny budynek zabytkowej miejskiej gwardii z tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku z charakterystyczną wieżą zegarową z osiemnastego wieku, jest niewątpliwą wizytówką miasta i jednym z najładniejszych miejsc w Zadarze. Vis-a-vis usadowiona jest piękna loża miejska w stylu renesansowym z tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego roku, która służyła jako miejsce publicznych zgromadzeń politycznych. Wymierzano w niej sprawiedliwość i odczytywano akty publiczne. Dziś w budynku odbywają się liczne międzynarodowe imprezy artystyczne. Tuż obok znajduje się miejski ratusz z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku.
Ty prowadzisz? No. Misiu, nie bój się. Ale to zdjęcie sobie zrób. Misiu, zrób sobie z panem zdjęcie.
Zaraz za Placem Ludowym skręciliśmy w prawo w ulicę Borelli. Zadar to prawdziwa plątanina wąskich uliczek wyłożonych białym, miejskim, śliskim kamieniem. Maszerując wolnym krokiem minęliśmy po chwili sporych rozmiarów budynek miejskiego sądu. Ciasna uliczka doprowadziła nas do małego sklepiku Galeria Świętego Piotra.
Tu już taki najmniej chyba chorwacki klimat, nie?
W sumie nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że mała galeria mieściła się we wnętrzu budynku przypominającego z zewnątrz małą średniowieczną kaplicę. Dość nietuzinkowe miejsce na mapie turystycznych atrakcji Zadaru.
Idziemy do mamusi, chodź.
Stąd już tylko kilka kroków do imponującej wielkością świątyni Chryzogona.
Um, przejdźmy za budynek. Za ten kościół znaczy.
Kościół świętego Chryzogona pokryty uskokowym dachem to jeden z przykładów dalmatyjskiej sztuki romańskiej. W pobliżu stoi romańska dzwonnica, której budowę rozpoczęto w tysiąc czterysta osiemdziesiątym piątym roku, ale nigdy nie została ukończona. Maszerując dalej doszliśmy do dużego placu Zeleni Targ, Forum, przy którym usadowiony jest pałac arcybiskupów, a także między innymi kościół świętego Donata w kształcie rotundy z charakterystyczną ufortyfikowaną apsydą, czyli pomieszczeniem na rzucie półelipsy oraz rzymskimi kolumnami wmurowanymi w ścianę świątyni. Kościół zbudowany został w dziewiątym wieku i jest jednym z symboli zadarskiej starówki. Wnętrze nie zawiera żadnego wyposażenia i od dawna nie pełni funkcji religijnych. Obecnie odbywają się w nim koncerty muzyki poważnej ze względu na świetną akustykę. Na tyłach kościoła przycupnęła cerkiew świętego Eliasza z tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku.
Chodź, misiu, chodź. Schowaj się, ja nie patrzę.
Forum Romanum z kolei to sporych rozmiarów plac, który w rzymskich czasach stanowił centrum życia społecznego miasta.
Olinek, gdzie jesteś? Chodź, podejdziemy do morza.
Dziś stanowi ciekawy punkt archeologiczny z porozrzucanymi pozostałościami rzymskich kamiennych płyt, kolumn i sarkofagów.
Nie ma Oliwierka? Jest! Tu się schował.
Dostrzec można także fundamenty średniowiecznych sklepów i fragmenty rzeźbionych bloków.
Chodź, synciu.
W sąsiedztwie forum znajduje się Muzeum Archeologiczne Miasta Zadar, mieszczące w swoich wnętrzach zbiory z czasów starożytności i średniowiecza, ogólnie eksponaty z całego regionu.
Bo jest za małe. Przejdziemy do morza, chodź. Zobaczymy. <laughs>
Po forum obecnie porozrzucane są pozostałości kolumn i sarkofagów, przetrwały również fundamenty i kilka rzeźbionych kamiennych bloków.
Chodź, syneczku. Idziemy. Nie znalazłem cię, tak się schowałeś. Oliwier, zatrzymaj się. Bo tam auta jeżdżą, słyszysz?
Tuż za forum doskonale widoczna jest wysoka dzwonnica sporych rozmiarów kościoła świętej Anastazji z dwunastego wieku z fasadą w stylu toskańskim. Naszym zdaniem najładniejsza świątynia na terenie starówki Zadaru, ale to nie wszystko. Wędrując dalej wąską uliczką dotarliśmy przypadkiem do kolejnego, tym razem niewielkiego kościółka Matki Bożej Uzdrowienia Chorych o szesnastowiecznym rodowodzie, przed którym znajduje się przyjemny plac porośnięty drzewami z widokiem na pobliski arsenał. Sympatyczne miejsce na chwilę przerwy podczas zwiedzania w cieniu rozłożystych koron drzew. Mały arsenał i prochownia to ciekawy renesansowy budynek z skrzydlatym weneckim lwem na fasadzie. To kolejny przykład włoskich wpływów w chorwackim Zadarze. Maszerując w stronę morza, po lewej stronie położony był kościół z wnętrzem w stylu rokoko, którego ładna fasada pochodzi z szesnastego wieku, natomiast lombardzka dzwonnica przyklejona do kościoła wybudowana została w wieku dwunastym.
Gdzie takie czapki są?
E, nie, cały zestaw pirata, proszę.
Cały zestaw pirata? O, no dobra, to musimy popatrzeć. A ty chciałaś taki, tak? Czy nie?
A ja chciałbym taką niebieską, a żółtą.
Aha. Ładniejszy z brązowym jest.
Taki do, do walczenia z piratami.
Do walczenia.
No.
No. Co jeszcze? Co jeszcze? Ojej, jak ładnie.
Statki pirackie.
Tak. Co jeszcze?
Ubranie pirackie.
Tak, co jeszcze?
I tyle.
I tyle?
Tak.
Okej.
Szeroka i wygodna promenada miejska z widokiem na mało popularną turystycznie wyspę Ugljan to naszym zdaniem bardzo fajne miejsce na wieczorny lub popołudniowy spacer. Idealne na zakończenie dnia spędzonego w Zadarze w promieniach zachodzącego słońca. Niewątpliwie ciekawą atrakcją promenady są powstałe w dwa tysiące piątym roku organy miejskie zlokalizowane na początku nabrzeża. Wyglądają jak zwykłe stopnie, ale dzięki systemowi płyt morze i wiatr docierający do specjalnych rur stają się muzykantami. Leniwym krokiem powędrowaliśmy promenadą w stronę morskiej latarni, a po niedługiej przechadzce opuściliśmy starówkę, przekraczając próg przepięknej bramy lądowej tuż obok niewielkiej przystani jachtowej Fosia. Wprost spod bramy udaliśmy się na parking, a po wrzuceniu maneli do bagażnika samochodu ruszyliśmy w drogę powrotną w stronę granicy z Węgrami. Dalej przez Budapeszt i kolejno wzdłuż całej Słowacji prosto do domu. Do Krakowa dotarliśmy po piętnastu godzinach jazdy z małą drzemką po drodze w okolicy Balatonu na Węgrzech. Spacer po Zadarze to jednak spora przyjemność. Błyszczące się kamienne płyty i biały, odbijający się mocno od słońca kamień dodaje miejscu nietuzinkowej urody. Zadar może nie zachwycił nas tak bardzo jak wspaniały Trogir czy historyczny Dubrownik, ale niczego mu pod kątem atrakcyjności nie brakuje. A z pewnością nie brakuje mu bałkańskiego szyku i włoskiej urody. Na jednodniowy spacer w sam raz.